Mamy. Witajcie kochani, dzisiaj jestem z Mietkiem, nagrywamy dla Was kolejny odcinek, kolejną rozmowę. Witam Mietku.
Witaj Szatra, witam serdecznie naszych widzów. Cześć.
<laughs> Co tam u Ciebie słychać?
No, jak zwykle dużo się dzieje, realizuję pewne projekty, zgodne, zgodnie z zasadą realizacji projektów wizualizuję pewne rzeczy, rysuję sobie, coś szkicuję, trzymam w tajemnicy, więc przyjdzie moment, gdzie ogłoszę pewne informacje, natomiast teraz to jeszcze nie jest właściwy moment. Tak, natomiast cóż, jadąc do domu, miałem po drodze ciekawy telefon, ciekawą rozmowę z bardzo ciekawym człowiekiem, nazwijmy go panem Andrzejem, tego człowieka, i opowiem właśnie treść tej naszej rozmowy, bo była bardzo, bardzo interesująca. Więc pan Andrzej zadzwonił do mnie, nie ogląda zbyt wiele filmów, bo było widać, że nie zna podstawowych zasad, tych moich filmów nie zna, o zasadzie przyczyny i skutku. No i zaczął ubolewać nad tym, że on, taka dobra dusza, która chce realizować projekty takie różne, że chciał uszczęśliwić, uszczęśliwiać ludzi, uszczęśliwiać świat. No to już wiedziałem, że za chwilę pojawi się, pojawią się owoce tego uszczęśliwiania świata. A jak się chce uszczęśliwiać świat, to naszymi dobrymi chęciami piekło jest brukowane. Czyli, czyli kreujemy sobie cierpienie, chcąc uszczęśliwiać świat na zewnątrz. My mamy świat na zewnątrz, ten odbity od lustra, to co tłumaczę na szkoleniach, to co jest odbite od lustra, co widzą nasze oczy, ten świat, jeśli on nawet cierpi, to jedyne co możemy zrobić, to błogosławić ten, ten świat i błogosławić tych ludzi, nawet jeśli oni cierpią, ale w tej holograficznej rzeczywistości jako takiego cierpienia nie ma, bo hologram nie cierpi, iluzja nie cierpi. Iluzja odgrywa tylko rolę cierpiącej.
On zaprogramowany, ten pan Andrzej, takimi różnymi programami, że jak ktoś jest biedny, to trzeba się litować i trzeba pomagać i nawet jak ktoś nie pyta, nie prosi, to też trzeba pomagać. I, i on tak właśnie uszczęśliwiał świat na zewnątrz, uszczęśliwiał iluzję, tak?
To właśnie jest kolejny program, ciągły właśnie taki program, że jest, trzeba być e, właśnie zbawcem, tak? I właśnie litować innych i tak dalej. I wtedy myślą, że jest tacy ludzie są dobrzy, dobrymi ludźmi.
No tak, przychodzi, przychodzili do niego różni ludzie, biadolili mu, jęczeli z bólu. On nie, jakby nie uświadamiał sobie, że to, co oni doświadczają, to to jest ich, ich skutek, ich własnej przyczyny, tak? I mają prawo tego doświadczać i przyjąć swoje własne plony, pobłogosławić i, i wyzwolić się z tych dostaw, tych nieprzyjemnych rzeczy, ale to jest ich, on tego nie rozumiał, więc na te biadolenia odpowiadał litością i uszczęśliwianiem ludzi, uszczęśliwianiem, tak? Czasami nawet gdy oni nie prosili o pomoc, to też to uszczęśliwianie było realizowane. I cóż, jaki był skutek? Skutek był taki, że musiał zapłacić za uszczęśliwianie świata na zewnątrz. Płacimy zawsze cierpieniem. O tym dokładnie mówię na, na swoich zajęciach. No i cóż się stało? On y, wykonywał pewną pracę, pewną usługę dla pewnego człowieka i tamten człowiek mu zapłacił, ale tylko połowę. Tylko połowę. I wtedy tego pana Andrzeja to bardzo zdenerwowało, że za pracę dostał tylko połowę. Ja wiem, że... No i, i, i wszedł w to niezadowolenie, w tą złość, w ten żal do tego człowieka. My dzisiaj wiemy, że jesteśmy w stu procentach kreatorami swojej własnej rzeczywistości i to, co nas w życiu dotyka, doświadcza, co do nas przychodzi, jest w stu procentach nasze. Zgodnie z zasadą przyczyny i skutku, cokolwiek komukolwiek uczyniliśmy, to do nas wraca. Jeśli komuś kiedyś zapłaciliśmy, bo co się sieje, to się zbiera, tak? Zgodnie z przysłowiem, co nawarzymy, to będziemy musieli wypić. Jak sobie pościelimy, tak się wyśpimy. Więc pan Adam, jeśli teraz doświadczył, że za wykonaną pracę otrzymał połowę, to to jest plon. A przyczyna, siew, to on w poprzednim życiu yy, z, z, za zlecenie komuś, ktoś kom, jemu dostarczył produkt czy usługę, on zapłacił połowę. Co zasiał, to musi teraz doświadczyć z drugiej strony. I on, nie znając zasady przyczyny i skutku, wchodzimy w emocje, I walczymy pięknym za nadobne, mścimy się, domagamy się pełnej zapłaty, idziemy do sądu i tam takie różne rzeczy. Natomiast my mamy sobie uświadomić, że wszystko, co nas w życiu spotyka, jest nasze, przyjąć nasze, co prawda gorzkie plony, ale przyjąć je i pobłogosławić przynoszącemu. Okazać wdzięczność temu doświadczeniu, sobie, bo to my wykreowaliśmy to doświadczenie i pobłogosławić temu, co nam przyniósł nasze plony, co prawda gorzkie, ale to błogosławieństwo zamyka dostawę. Tak? Natomiast jeśli ten człowiek, pan Adam, pan Andrzej, przepraszam, wszedł w smutek, w złość, w żal, w pretensje, tak? Czyli nie przyjął z tych swoich własnych gorzkich plonów, nie pobłogosławił, to plony to znów musiały wrócić. Znów musiało wrócić to doświadczenie dostawy swoich własnych plonów i musiało znów wiązać się ze stratą. Więc pojawiło się kolejne doświadczenie, gdzie pan Andrzej miał możliwość podpisania dużego, bardzo sowitego kontraktu. Podpisał ten kontrakt, natomiast kontrakt nie doszedł do realizacji, po prostu miał wykonać pewną usługę, ale tamta druga strona odmówiła, zrezygnowała po prostu z zamówienia tej usługi, tak? I, i te potencjalnie pieniądze duże do zarobienia, okazało się, że on nic nie zarobi, tak? No i postanowił pójść do sądu. Nie wiedział, że po prostu to, co doświadcza, to jest, to są jego własne plony i, i to, co zasiał wcześniej, tą litość, to pomaganie innym, musiał gorzko zapłacić. W tym pierwszym przypadku nie zapłacił właściwie, nie zapłacił błogosławieństwem, zaliczył stratę, otrzymał, generował z siebie cały czas żal czy złość, więc przyszła druga lekcja w formie dużego zamówienia, ale które zostało w pewnym momencie odmówione to zamówienie, więc faktycznie nawet nie wykonywał pracy, ale postanowił domagać się zadośćuczynienia jakiegoś, tak, i poszedł do, do sądu i poniósł ogromne koszty sądowe, aż dziesięć tysięcy złotych wydał na prawników i przegrał pierwszą sprawę, przegrał też drugą sprawę, nic nie wygrał, tak, natomiast ma teraz do zapłaty jeszcze dodatkowo dziesięć tysięcy złotych. I to jest trzecia, trzecia lekcja. I ja mówię, że aha, i jeszcze, jeszcze to, co, co, co niewłaściwie się zachował w stosunku do tego pierwszego człowieka, który mu wypłacił tylko połowę, to on się wywyższył nad tego człowieka. Dobrze, Ja ci przebaczam, tak? Bo ty nawet do pięt nie dorastasz do mojej świadomości, tak? Więc wywyższył się, że jest kimś większym, tak? Bardziej świadomym, a tamten, co mu nie wypłacił połowy, nie dorasta mu nawet do pięt. Więc potrzebował, jak się wywyższamy, to potrzebujemy doświadczyć bycia upokorzonym, bo jak się my wywyższamy, to innych upokarzamy w tym momencie, kogoś tam upokarzamy, tak? Więc potrzebujemy doświadczyć bycia upokorzonym. No i właśnie tam przed sądem chodził do tego sądu, naobiecywali mu, że, że wygra, a przegrał dwa razy i, i, i to było to upokorzenie. Więc ja mówię, tu wszystko działa, tu jest wszystko zgodnie z algorytmami, nie? Ma pan teraz wybór. Może pan dalej cierpieć, tak? Czyli odpychać swoje własne plony, zionąc złością, żalem czy pretensją do tego pierwszego człowieka, który mu wypłacił połowę, zionąc złością, żalem czy pretensją do tego drugiego, który obiecał mu duże zlecenie, że przy nim dużo zarobi, ale w pewnym momencie przerwał kontrakt i, i nie doszedł on do realizacji. I zionąc nienawiścią do, do sądu i do tych prawników, którzy obiecali mu, że, że wygrają dla niego tą sprawę, a przegrali dla niego tą sprawę, co nie zmienia faktu, że on ma zapłacić za wykonaną przez nich usługę dziesięć tysięcy złotych. Także ja tutaj widzę zgodność z algorytmami, co się sieje, to się zbiera, tak? Jeśli nie przyjmujemy swoich własnych plonów, jeśli nie jesteśmy odpowiedzialni za to, co nam w życiu spotyka, jeśli mamy złość do tych, którzy przynoszą nam nasze własne plony, tak? Złość, nienawiść, pretensje, sądzimy się z nimi, to kto mieczem wojuje? W tym przypadku sprawy sądowe to są sprawy też yy, takie na miecze, że tak powiem, jeśli jeszcze są tam wkładane emocje albo oczekiwanie, bo można też iść do sądu, ale bez nienawiści, tak? Akceptując wręcz nawet bez oczekiwania czy, zwycięstwa, czyli akceptując porażkę, pójść nawet jak już trzeba do sądu, to błogosławić tej drugiej stronie i sędziemu, czy prokuratorowi, czy oskarżycielowi, błogosławić im, tak, zaakceptować najgorszy scenariusz i wtedy może się to wszystko dobrze potoczyć. Natomiast jak cały czas tutaj w sobie, w środku mamy walkę, złość, żal, pretensje, niezadowolenie, nienawiść, no to, to be, będą przychodziły coraz to kolejne powody do złości, żalu, pretensji i, i nienawiści.
Coraz większe.
I coraz większe, tak, i to coraz większe, bo tak w jego przypadku było, że, że każda następna interakcja to były coraz to większe straty w tym przypadku, tak?
Tak, bo ludzie trzeba rozumieć jedną ważną rzecz, bo wszystkie rzeczy, które nas spotyka, jak przez jakiś cel spotyka nas, tak? Więc, e, czyli to jest ogólnie wszystko jest lekcją dla nas.
No.
Jeżeli jakieś wydarzenie nie jest zbyt kolorowe, pozytywnie, to za nimi stoi jakaś lekcja dla nas. Jeżeli my wyciągniemy z tej lekcji, co chce, to doświadczenie chce nas uczyć, to my, jeżeli my właśnie tego zrozumiemy i przepracujemy nad sobą tę lekcję, to lekcja do nas nie wraca znów po kolejny raz. A jeżeli człowiek tego, tę lekcję nie wyciągnie, nie zrozumie, no to lekcja będzie powtórz-, powtarzała skutecznie, efektywnie ileś tam razy, dopóki człowiek tego się nie zrozumie. Więc, więc ludzie nie trzeba w ogóle jakoś...
No tak.
Dużo ludzi właśnie myślą, że życie dzieje się przeciwko nim, tak? I przez to mają dużo pretensji do życia, do innych, że jest, oni są tylko ofiarami, że jacyś oni są um, święty, tylko inni się nie mogą, <laughs> inni są po prostu są źli, że ich traktują w jakiś sposób mm, niedobry i dają im jakieś e, niefajne e, doświadczenia. Więc e, jak ludzie e, właśnie zmieniają swoją świadomość, e, postrzegania te lekcje, te życia, te doświadczenia, no to wtedy jak się rozumie, człowiek może siedzieć ze sobą, okej, spotkało mnie takie doświadczenia, przez takie doświadczenia, co tak naprawdę chce mnie uh, uczyć? Co ja mam zrozumieć z tej doświadczenia? I jak zrozumiem, że okej, to doświadczenie chce mnie uczyć się uh, o wybaczeniu, o odpuszczeniu, o cierpliwości, o miłości do siebie czy do innych ludzi. I jak człowiek tego zrozumie i jak się zrozumie, to jest jeden pierwszy sukces, a drugi sukces to trzeba stosować tę wiedzę w swoim życiu tak naprawdę, tak? Więc jak się człowiek e, e, właśnie e, i uczy się innych wybaczać, pokochać innych ludzi tacy, jacy są, uczyć się, uczy się e, z akceptacji, no to po prostu ta lekcja jest przerobiona. Więc człowiek się idzie na kolejny etap. W kolejnym etapie nas uczy jeszcze o innych różnych rzeczach może się nauczyć, tak?
Mhm.
Bo my jesteśmy tutaj właśnie Po to, żeby uczyć się o różnych te ważnych cechach. Dopóki się tego wszystkie te ważne cechy się my nie uczymy, to wtedy właśnie będziemy się jeszcze doświadczać różne ciekawe doświadczenia.
To znaczy, ja się zgadzam z tobą, jeszcze bardziej nawet to wszystko uproszczę, te wszystkie lekcje, bo rzeczywiście każde doświadczenie jest dla nas lekcją, ale żeby jeszcze bardziej uprościć, ja nazywam to dostawą naszych własnych plonów. Plony są albo słodkie, miłe i przyjemne, albo gorzkie. I te gorzkie przynoszone nam przez tych ludzi, to, to są owoce naszego wcześniejszego siewu. I po prostu jest to też lekcja, tak? Bo jeśli my przyjmiemy dobrze te plony właściwie, czyli odpowiedzialnie, czy odpowiedzialnie, czyli to, że to są nasze własne plony. I jeśli zapłacimy temu, co przyniósł nam nasze własne plony, kończy się dostawa gorzkich plonów, czyli kończy się cierpienie. A dopóki my, my odpychamy te plony, mówimy, że to jest jakiś przypadek, to jest jego wina, tego człowieka, co nam przyniósł tą stratę, to cierpienie, że to jest jego wina i że to on powinien się zmienić, to tak świat się, to ten świat się nie zmieni dla tego człowieka. Nie ma innej możliwości zmiany świata na zewnątrz, inaczej jak tylko poprzez siebie, czyli w sobie poprzez przyjęcie swoich plonów, poprzez odpowiedzialność za wszystko, co nas w życiu spotyka, przyjęcie plonów i po drugie yy, zapłata dla tego, co nam przyniósł te plony, czyli wdzięczność, szacunek, akceptacja i miłość do tego człowieka, czyli w skrócie błogosławieństwo. To jest takie proste, że już chyba prościej nie można tego ująć, tylko stosować.
To, to jest e, oczywiście z wyższego poziomu świadomości, to jest bardzo proste, tak? Ale ktoś, jeżeli jest tak niski e, poziomu świadomości, dla takiemu człowiekowi tego naprawdę jest bardzo ciężko zrozumieć. Jak mogę tego człowieka mm, pobłogosławić, tak? Wiele osób w taki sposób patrzy. Dlatego właśnie ta świadomość jest tak ważna, żeby na, żebyśmy rozszerzyli naszą świadomość, tak? I po prostu uczyć się właśnie o tych mm, ważniejszych e, wiedzach i stosować te wiedzy. Dlatego właśnie my prowadzimy te nasze kursy dla dorosłych i dla dzieci online. Każdy poniedziałek dla dorosłych, każdy wtorki dla dzieci. Więc właśnie ludzie trzeba wyjść z roli ofiary, tak, że jest ciągle patrzy na siebie jako ofiara, że ktoś na mnie um, krzywdzi mnie w taki różny sposób.
Tak.
Jestem taki biedny, <laughs> tak, że
Tak. Pozostawanie w sferze ofiary, czyli tak naprawdę stan snu tutaj na ziemi. Na jawie, co prawda, wydaje się, że człowiek ma otwarte oczy, ale śpi tak faktycznie. I jeśli jest w, w świadomości ofiary, że ktoś mu coś złego zrobił albo robi i nie rozumie, że on ma tylko dostawę swoich własnych plonów, tego co zasiał, to teraz zbiera. Tak? Pozostawanie w roli ofiary to zawsze wiąże się z cierpieniem. Tak? I nie, a nie trzeba już dalej cierpieć. Wystarczy się obudzić, czyli uświadomić, że wszystko, co w życiu spotyka, to ciebie, drogi widzu, w życiu spotyka, jest twoje i będzie wracało, dopóki tego nie przyjmiesz i nie zapłacisz wdzięcznością temu, co ci przynosi to, to zachowanie, gdzie tak cierpisz. Na logiczny umysł ukochać i uszanować złodzieja, który dopiero co ukradł nam portfel, tak, lub zabrał coś innego, uszanować człowieka, który wyśmiał nas i poniżył, to się nie mieści w głowie, nie mieści, nie mieści się to w umyśle.
no,
I, nie, i jeśli postrzegamy rzeczywistość przez umysł, to taki człowiek będzie zawsze cierpiał, jeśli będzie w logicznym umyśle, tak?
zawsze będzie ofiarą z jakiejś sytuacji, tak?
Natomiast i będzie tak, bo tam w umyśle są programy kat ofiara. Natomiast gdy wychodzimy ponad umysł, ponad umysł i zmysły, uświadomimy sobie nasze duchowe połączenie ze wszystkim i ze wszystkimi ludźmi, tą świadomość jedności. Uświadomimy sobie, że jesteśmy w interaktywnej grze, gdzie my wysyłamy przyczyny i skutki zawsze do nas wracają. Jeśli kogoś kiedyś okradliśmy, potrzebujemy być okradzeni. I mamy to zapisane w imieniu, nazwisku, dacie urodzenia, w układzie astrologicznym i na ręku, co potrzebujemy doświadczyć, co uczyniliśmy komuś, załóżmy w poprzednim życiu, a czego nie zebraliśmy i co potrzebujemy teraz zebrać w formie bycia okradzionym, albo jeśli kogoś wyśmialiśmy, pogardziliśmy, w formie bycia pogardzonym. Tak? Jeśli my przyjmiemy to jako czysty obserwator, tak, i odpowiedzialnie przyjmiemy te plony i pobłogosławimy temu, co nam przyniósł, to kontrakt na dostawę tego gorzkiego się kończy, a otwierają nam się możliwości na, na coraz to lepszą jakość życia. Z każdym błogosławieństwem, z każdą odpowiedzialnością przeskakujemy na linię życia o lepszych parametrach.
I to wszystko. Także zapraszamy na kurs na, w każdy poniedziałek o godzinie dziewiętnastej. Razem z Szatrą prowadzimy takie zajęcia dla dorosłych. Oraz we wtorki, y, ja będę w, na w trzech wtorkowych zajęciach dla dzieci, we wtorek trzeciego grudnia, we wtorek dziesiątego grudnia i we wtorek siedemnastego grudnia, zawsze od dziewiętnastej do dwudziestej pierwszej jesteśmy i chętnie porozmawiamy z waszymi dziećmi, które wiadomo, że one różnie patrzą na swoich rodziców. Rodzice powinni być autorytetem, tak, dla swoich dzieci, a często jeśli dzieci są w tym wieku buntowniczym, to nie chcą słuchać rodziców, może posłuchają zewnętrznych osób, tak? Także chętnie porozmawiamy z waszymi dziećmi. Zgłoście się proszę do tam w opisie pod, pod tym filmem będą informacje, jak zgłoszenie wysłać i, i do zobaczenia, tak?
Tak, no i jeszcze y, poniedziałkowe zajęcie już y, jedenastego listopada już rozpoczęło, więc jeżeli ktoś chce dołączyć do tej kursu, no to wtedy też można dołączyć, bo ten kurs ogólnie będzie do końca czerwca, każdy poniedziałek um, przez online, um, przez wyjątek jakieś e, święta, tak? E, więc w tych dniach będzie wolny, ale e, większość innej reszty poniedziałek będziemy wspólnie właśnie um, tam połączyć i będziemy się dzielić z naszymi e, e, wiedzami, doświadczeniami, więc zapraszamy. I jeszcze jak te dzieci, ten, ten kurs dla dzieci również będzie trwało pod koniec czerwca, każde wtorki. I w, te kurs, w tym kursie też będzie różni nauczyciele z różnych dziedzin, będą dzielić swoimi wiedzami, ucząc te świadomości dla dzieci od najmłodszych wiek. Tak? My nie musimy interesować, zrozumieć te tematy, kiedy osiągamy jakieś dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści czy pięćdziesiąt lat. Jeżeli dostarczamy tę wiedzę dla naszych dzieci na, od najmłodszych wiek, no to wtedy nasze dzieci będą mogli próbować e, tak jak chcą, kiedy osiągnie dorosły wiek. I tworzy dla siebie, również dla innych, piękny, cudowny świat. Dlatego właśnie my już rozpoczynamy ten kurs dla dorosłych lub dla dzieci. Więc jeżeli ktoś czuje dołączyć do tego kursu lub wysłać swoje dzieci, to można zapisać do tego kursu. Pięknie Was zapraszamy. I więc e, dziękuję za dzisiaj naszą rozmowę. I my również za chwilkę zaczynamy nasz kurs online'owy poniedziałkowy, więc musimy jeszcze chwilkę przygotowywać na, na te zajęcia.
Więc dziękujemy za uwagę, dziękuję Mietku i
Wdzięczność wielka, tak. I do zobaczenia.
tak, do zobaczenia i do usłyszenia. Pa, pa!
No.